Ja na początku chciałem wam bardzo podziękować, drogie panie i jeden pan, że zostałyście do końca, bo nie ukrywam, widząc, że jest opóźnienie i że jestem ostatni, no spodziewałem się, że tu już nikogo nie będzie, a jest tutaj, jak się doliczyłem, ponad setka pań i jeszcze pan na reżyserce, więc <laughs> ja chciałem bardzo szybko wykorzystać ten mój wykład sponsorski na taką niesponsorską treść, pokazać wam świat osób z implantem słuchowym i te społeczności, z implantami konkretnie ślimakowymi, bo będąc inżynierem klinicznym w firmie Medicus, pracując z pacjentami z implantami ślimakowymi, mogłem troszeczkę wejść w te kręgi tych osób, które są głuche, ale słyszą, są bardzo specyficzną grupą i jednoczą się, grupują się, mają takie swoje społeczności, które naprawdę są fascynujące i można, chcę wam tak w dużym telegraficznym skrócie pokazać parę takich perełek. Oni na siebie bardzo często mówią implantowcy. Implantowcy znajdziecie takie grupy na Instagramie, na Facebooku. Jak widzicie, niemałe liczby, 4000 osób na Facebooku. Tutaj akurat możecie zobaczyć nagranie z naszego zaproszenia pacjentów na takie spotkanie z szefem firmy Cochlear, z prezydentem firmy Cochlear, gdzie pacjenci mogli tak trochę więcej opowiedzieć o tym, czego oczekiwaliby od firmy w przyszłości. Co się konkretnie w tych grupach, konkretnie tutaj na Facebooku znajduje? Jest dużo zapytań o to, gdzie na przykład moje dziecko najlepiej mogłoby trafić do implantu, jaka klinika jest najbardziej polecana. Małe literki, ale jest też, czy macie do polecenia może logopedę dla dwulatka Warszawa, cena nie gra roli, więc jakby widzicie, to <laughs> warto być w takich grupach. Więc tutaj naprawdę od właśnie takiej wymiany doświadczeń, która klinika, który chirurg, bardzo często wiem, że lekarze też są na tych grupach i sobie patrzą, jaki mają tam rating wśród pacjentów i terapeuci również. Natomiast poza tym znam bardzo wiele nawet par osób, które gdzieś tam poznały się w grupie implantowcy i mamy dwóch pacjentów z implantem, którzy są ze sobą. I tutaj też bardzo chciałem wam polecić jedną taką pacjentkę, Natalię Kwaśniewską, która prowadzi na Instagramie konto Zaimplantowana oraz Zaimplantowana Surdologopedka. Jest to dziewczyna, która, tutaj widzicie jej nagrania zaraz po operacji wszczepienia implantu ślimakowego. Jest to dziewczyna, która ma Implant ślimakowy w jednostronnej głuchocie i bardzo, bardzo ciekawie o tym opowiada, jak słyszy osoba z implantem, no bo jest w stanie nam to opowiedzieć dokładnie, bo po jednej stronie słyszy to, co my, a po drugiej to, co osoby z implantem. Więc bardzo polecam ją obserwować, ona też jest częścią tej całej społeczności. I właśnie widząc, jak wiele jest takich historii, jak bardzo warto je nagłaśniać, nagrałem podcast z najlepszymi pacjentami, których poznałem. Podcast Razem dla Słuchu. Załączyłem QR kod, więc można sobie zrobić zdjęcie. Bardzo polecam dla Was, ale też przede wszystkim dla osób, które wchodzą do tego świata implantów, dla przyszłych pacjentów, żeby trochę posłuchać i osoby, które od dziecka nie słyszą. Tutaj bardzo rodzice czują wielką wartość takich rozmów, które gdzieś tam się nagłaśnia. Usłyszeć, jak przeżyła całą tą drogę osoba, która w wieku 2 lat dostała implant, a teraz już jest dorosła. I taką historię minutową, skrótową też Wam chciałem pokazać.
Góra, kura.
Góra, kura.
Fale, walec.
Fale, walec. Marynarz maluje ścianę na niebiesko.
O, ale fajnie. Marynarz maluje ścianę czy malarz?
Malarz.
Implant nigdy tak naprawdę nie był dla mnie żadnym wyznacznikiem tego, czy mogę coś zrobić, czy nie. Mogłam pójść na publiczną uczelnię, skończyć studia, być wśród rówieśników, zdrowych rówieśników oraz nadążać za nimi. Mogę się uznać, powiedzmy, za zdrową wśród nich. Pracuję dla zagranicznej firmy, pracuję w obu językach, w języku i angielskim, i niemieckim i wydaje mi się, że to już jest dość duże osiągnięcie. Miałam ostatnio taką sytuację, właśnie przyznawałam się dwóm koleżankom. Gdzieś tam byłyśmy w restauracji i ja mówię, że ej, dziewczyny, w ogóle, bo jest taka sytuacja, bo ja jestem głucha. A ja jak, no mam implant po prostu, tylko jakby tego nie widać, bo funkcjonuje normalnie. Bardzo mi się to spodobało, to, że dziewczyny stwierdziły, że to jest super, że jakby ja nie podkreślam tego swoją osobą i że tego po mnie nie widać i nie żyję tym.
Tutaj niesamowita praca też terapeuty, nie? W całej tej rozmowie z Kasią ona też opowiadała, że dzieciństwo swoje tak do 8-9 roku życia ona uważa, że u logopedy była codziennie. Uważam, że może w niedzielę nie, ale naprawdę jakby robota wykonana niesamowicie. No, jej szef dowiedział się niedawno, że jest głucha, jakby to mi powiedziała, nie? I nie wiedział, więc jest to bardzo ciekawe, bo jak się domyślacie, w dzisiejszych czasach już to trochę tak wygląda, że jak pacjent odczuwa jakieś problemy ze słuchem, poszukuje rozwiązań właśnie na takich grupach. I tu też chciałem zachęcić Was do korzystania z platformy Razem dla Słuchu, takiego naszego, powiedzmy, takiej marki, podmarki firmy Medicus. My też staramy się wspierać pacjentów w całej tej drodze do implantu. Jesteśmy na tych grupach, jesteśmy dla pacjentów też takim drogowskazem, jak jak najszybciej dostać ten implant, jak wybrać klinikę, jakie skierowanie jest potrzebne, do której pani Basi czy pani Mirki warto napisać maila, żeby szybciej gdzieś tam w tę ścieżkę wejść. Więc zachęcamy też do kontaktu z nami, z Razem dla Słuchu. A to, o czym jeszcze tak na koniec chciałem opowiedzieć, to, że z wszystkich tych inicjatyw pacjenckich, które Wam tutaj pokazałem, powstała też niesamowicie wartościowa inicjatywa, trochę za taką moją namową, czyli Polskie Stowarzyszenie Użytkowników Implantów Słuchowych. Zmotywowałem tych najbardziej zaangażowanych pacjentów do tego, żeby założyli też coś takiego formalnego, co będzie też na rzecz pacjentów taka organizacja mogła działać. I to od 2 miesięcy tak naprawdę dopiero w KRS-ie jest zarejestrowane stowarzyszenie, więc raczej nie miałyście jeszcze okazji słyszeć o tym stowarzyszeniu. I ze mną tutaj miała być dzisiaj członkini zarządu tego stowarzyszenia. Niestety sprawy rodzinne, pogrzeb ją zatrzymał, ale nagraliśmy 4,5 minuty i to będzie ostatnia rzecz dzisiaj, tego, co chciała wam przekazać. Jest to pierwsza tutaj z wymienionych na tej liście członkini, Marta Sankowska, logopedka, ale też rodzic dziecka z 2 implantami. Wzięła sobie tak na warsztat ten temat, jak wam przekazać terapeutom i przyszłym terapeutom takie swoje spostrzeżenia jako rodzic dziecka zaimplantowanego, jakie uwagi by ona miała i gdzieś tam posłuchajcie z uwagą, bo myślę, że to bardzo wartościowe.
Dzień dobry, nazywam się Marta Sankowska, jestem logopedą, surdo i psychologopedą w trakcie specjalizacji. Jestem też członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Użytkowników Implantów Słuchowych i przede wszystkim jestem mamą. Między innymi ośmioletniego chłopca głuchego, obustronnie zaimplantowanego. Celowo podkreślam słowo głuchego, bo choć mój syn świetnie słyszy, mówi i rozumie, ma pełną akceptację dla swojej tożsamości, do bycia częścią świata głuchych. Implanty ślimakowe są cudem. To jeden z najlepszych wynalazków współczesnej medycyny, ale nadal są tylko protezą. Prawie doskonałą, dającą ogrom możliwości, ale jednak protezą. Czasem się psują, czasem uwierają. Czasem są zbyt głośne, czasem zbyt ciche. A droga do tych idealnych ustawień bywa długa i wyboista. Tak samo jak wyboiste bywa życie osób z implantami, balansujące pomiędzy światem głuchych a światem słyszących. I o tym właśnie chcę dziś opowiedzieć z perspektywy rodzica i terapeuty. Bycie rodzicem dziecka głuchego to niekończąca się droga przez decyzje, wątpliwości, emocje. To bycie ciągle nie dość. Nie dość pracujący, nie dość potrafiący, nie dość asertywny, nie dość radzący sobie z niepełnosprawnością własnego dziecka. Bo głuchota to niepełnosprawność. Nie musimy się bać tego słowa. Rodzic dziecka głuchego jest jak chomik w kołowrotku. Ciągle musi coś wybrać, coś rozważyć. Aparat czy implant? Jeden czy dwa?
Język migowy czy tylko werbalny? Szkoła publiczna, prywatna czy integracyjna? Terapia raz w tygodniu, a może 5? Czy dany specjalista jest na pewno tym najlepszym dla mojego dziecka? Ciągle jesteśmy rozliczani przez siebie, przez terapeutów, przez placówki. Czy moje dziecko już słyszy? Czy moje dziecko już mówi? Czy moje dziecko rozumie? Czy moje dziecko nadąża za rówieśnikami? I w tej ciągłej walce łatwo jest zgubić to, co najważniejsze. Bycie mamą, bycie tatą, bycie dzieckiem. Bo w każdej zabawie próbujemy przemycić terapię. Każda czynność musi coś rozwijać. Zamiast żyć, walczymy z głuchotą, z rzeczywistością, z samymi sobą. A może powinniśmy usłyszeć inne słowa? Dość, już nie musisz. Daj sobie i swojemu dziecku zgodę na tę niedoskonałość. Pokochaj ją. Może twoje dziecko nie będzie jak Jadzia, córka sąsiadki, mówiąca biegle w 3 językach obcych. Ale może będzie się wspinać na najwyższe drzewa. Może będzie mistrzem w jeździe na rowerze. Może będzie mieć wielką wyobraźnię i dobre serce. Pozwól mu na to, bądź dumny. Jesteś wystarczającym rodzicem i twoje dziecko też jest wystarczające. Dlatego zwracam się do Was, do terapeutów, specjalistów, nauczycieli. Towarzyszcie tym rodzinom, nie rozliczajcie ich, nie oceniajcie, bo lokalizacja dźwięku u czterolatka czy realizacja danej głoski naprawdę nie mają żadnego znaczenia, jeśli nie zbudujemy w tym dziecku poczucia wartości, poczucia sprawczości, poczucia szczęścia. Niech dzieci wychodzą z naszych gabinetów z myślą: udało mi się, ktoś się mną cieszy, ktoś mnie wspiera. Bądźmy motorem, a nie katem. Jako mama i logopeda ogromnie się cieszę, że mogę współtworzyć nasze stowarzyszenie i że mogę zabierać głos także w sprawach, które nie są łatwe. Zawodowo wyrażam sprzeciw wobec wciąż jeszcze powszechnej terapii stolikowo-krzesełkowej. Terapii, w której przypinamy maluchy do ikeowskich fotelików i podsuwamy im pod nos obrazki. To łamanie naturalnego dziecięcego buntu. To ignorowanie ciekawości, ruchu, potrzeby zabawy. Terapia dzieci głuchych z implantami to trochę jak nauka języka obcego. Najlepiej wychodzi w zabawie. Ludziki Lego zamiast kart pracy. Symultaniczne czytanie niech będzie oparte na historyjkach z Minecrafta. Podążajmy za dzieckiem. Patrzmy, co je ciekawi. Nie twórzmy robocików, które tylko realizują cele terapeutyczne. Nie produkujmy dzieci zrehabilitowanych, ale smutnych, bez pasji, bez przyjaciół, bez tożsamości. Bo widzę zbyt wiele takich dzieci. Ani głuchych, ani słyszących. Po prostu zagubionych. I właśnie dlatego jestem tutaj, dlatego jestem częścią tego stowarzyszenia. Chcemy wspierać osoby zaimplantowane i ich rodziny. Chcemy być głosem, który nie tylko mówi, ale i dowodzi. Jesteście dość wystarczający, absolutnie niezwykli i nade wszystko możecie być szczęśliwi. Dziękuję.
Tak. Już zrobiłem Marcie zdjęcie, żeby widziała, jak słuchacie uważnie. <laughs> Tak, więc zachęcam do śledzenia działań stowarzyszenia. Myślę, że to będzie bardzo wartościowa inicjatywa i Wam tutaj bardzo dziękuję za uwagę i gratuluję świetnej konferencji.